It's a long way to go. It's a long way to Tipperary.
A jeżeli Państwo nie wiecie, kim są Pipes and Drums, proszę spojrzeć. Nie ma lepszych w Europie. Nie ma, bo takie dudy, szkockie dudy, są wręcz przewodem Częstochowy. Pipes and Drums. Ponad 100 koncertów w ciągu roku. Pipes and Drums. Prawdziwi Szkoci, ale potrzebują miejsca. Miejsca, proszę Państwa, miejsca.
A tam się jak morze czerwone.
Piękne te niewiasty. Wow. Dwie sekcje. Jedna dudziarska, a druga bębniarzy. Średnio 100 koncertów w roku. Od 7 lat czarują, bo to jest magiczne. Pipes and Drums. Prawdziwe dudy. W słowiańskim wydaniu. I zwróćcie uwagę na to, że sen to czy jawa? No więc są. Pipes and Drums. Pipes and Drums. Pipes and Drums. Nadworna Orkiestra Polskich Sił Pancernych. Pipes and Drums. A przed Państwa oczami, no cóż, stało się. Drodzy Państwo, powoli, bardzo powoli przemieszczając się, każdy z tych pojazdów waży kilka, bądź niepełnych, bądź więcej niż kilka ton. Uważajcie Państwo zatem na stopy, ale najważniejsze, proszę Państwa, sobie ma to do siebie, że w Polsce jeżdżących jest podobno 3, a najlepszy właśnie na numerach SJZ. Willy GP, Willy MB, Ford GPW. W czasie wojny wyprodukowano ponad 560 tysięcy egzemplarzy. Przed Państwa oczami kolumna 5 Willisów, z czego proszę zwrócić uwagę, każdy w innych barwach. Pierwszy, wow, 82. Dywizja Powietrzno-Desantowa. I strzeżcie Państwo swoich portfeli, są znani z tego, że giną. Drugi Willys to 101. Powietrzno-Desantowa, to słynne cygaro od 2 lat. Trzeci Willys to wymieszanie pewnej epoki, ale znowu 82. Czwarty, pierwsza Dywizja Pancerna generała Stanisława Maczka. Piąty to, drodzy Państwo, czysty przykład, jak w Katowicach można realizować swoje hobby. O, Filipie, Filipie!
Drodzy Państwo, ale to tylko koła, a tam w głębi ten pierwszy prowadzony przez Szkota, który od wczoraj jest naturalizowany, to Bren Carrier, jedyny w swoim rodzaju wóz pancerny Armii Brytyjskiej z okresu II wojny światowej. Oznaczenie 54 to proste, czwarty pułk artylerii samobieżnej pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka. Proszę Państwa, na bok, na bok, do diabła, to waży prawie 2 tony. Dingo! Dingo! Kto by pomyślał w tym momencie, że inżynier Łuszczkiewicz zrealizuje swoje marzenie, prowadząc takie coś? Pojazd pancerny z pierwszego pułku pancernego pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka. I w tych oto okolicznościach pan Wojciech za sterami czegoś, co w Polsce występuje w sztuce jednej. Jeden słowem jeden. Dodge Komandorka, to on pali 20 litrów na 100 kilometrów, to on może ciągnąć na 4, a za nim Dodge WC 54, armia amerykańska używająca tego, a nie innego sprzętu, ale one są małe, średnie, duże. Drodzy Państwo, Halftrack M3, piękne cudeńko, takie zwierzątko, całe ze stali, jedyne w swoim rodzaju. Przestrzegają ci, którzy jadą na pace. Dlaczegoż? Proszę Państwa, 82. Powietrzno-desantowa, grupa rekonstrukcyjna z Wybrzeża. Geronimo! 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 Ale pilnujcie Państwo portfeli, pilnujcie Państwo portfeli, one często zmieniały właścicieli. Dariusz Miły, Bielsko-Biała, za sterami Halftracka M16. Drodzy Państwo, cudo cudeńko w barwach 7. Pułku Artylerii Przeciwlotniczej 1. Dywizji Pancernej. I jak tu się nie giąć, kiedy kobieta się uśmiecha? Drodzy Państwo, czad, to mało powiedziane. Ale to cudeńko to jest jeden, jedyny egzemplarz. To jest DAK, DUKW DAK, kaczka. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zapytać, ile pali? Ponad 75 litrów. Za sterem Rafał Bier. Piotr Godzina, jeden z inicjatorów D-Day Hell, prowadzący Rangersów. Alianci, alianci, alianci. Wehrmacht był Wehrmachtem, który przegrał, mającym kłopoty natury technicznej. Nie zawsze był motocykl, czasem należało ratować się rowerem i samochodem sztabowym typu DUKW, czy też popularnym Kübelwagen. Przed Państwa oczami prawdziwa historia, razem z Discovery Historia. Historia na żywo, na Helu.
Dlaczego ci ludzie teraz zastąpili się jak
To są,
A no, są duże są, no. Są duże.